Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam Was do nauczenia się oryginalnego sposobu sznurowania butów. Pokażę Wam, jak zrobić gwiazdkę. Taką oto gwiazdkę nauczymy się. Pierwszą czynnością, jaką zrobimy, to wkładamy sznurówkę do czwartej dziurki w bucie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj wkładamy z jednej strony i z drugiej tak samo w czwarty otworek. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie pod spodem wkładamy do pierwszej dziurki. I to samo z drugiej strony. Teraz tutaj będziemy musieli sobie odpowiednią długość sznurówki przygotować, ponieważ sznurówka z prawej strony musi być tak dwa razy dłuższa niż ta z lewej. O, jeszcze troszeczkę za dużo. O, może być. Teraz będziemy sznurować na krzyż. Czyli idzie z tej strony z lewej na prawo i odwrotnie. I z drugiej strony to samo. O, powstało nam coś takiego. Teraz tą sznurówkę przewlekam do pierwszej dziurki i na drugą stronę górą też do pierwszej dziurki. I tą sznurówką się nie będziemy zajmować, tylko tą jedną. Teraz tą sznurówkę przekładamy na dół pod spodem i wkładamy do tej pierwszej tutaj dziurki, do tego pierwszego otworka. Teraz będziemy przewlekać pod spodem tutaj, pod tymi dwoma, w ten sposób. Przewlekamy. Teraz przewlekamy w ten sposób O, coś takiego robimy. Tutaj widzicie? Tak przewleczone. I teraz przewlekamy tutaj. Tu ładnie prostujemy, żeby to ładnie nam się potem układało. Teraz wkładamy w pierwszy otworek i pod spodem tu do góry wkładamy dziurkę górną. O, w ten sposób. I uzyskaliśmy gwiazdkę.